Following up on my previous email. Nawiązuję do poprzedniej wiadomości. I'm following up on my previous email regarding the shipment schedule. Nawiązuję do poprzedniej wiadomości w sprawie harmonogramu wysyłek. Following up on my previous email. Nawiązuję do poprzedniej wiadomości. I'm following up on my previous email regarding the shipment schedule. Nawiązuję do poprzedniej wiadomości w sprawie harmonogramu wysyłek. As discussed, please find attached. Zgodnie z ustaleniami w załączniku przesyłam. As discussed, please find attached the updated purchase order. Zgodnie z ustaleniami w załączniku przesyłam zaktualizowane zamówienie. As discussed, please find attached. Zgodnie z ustaleniami w załączniku przesyłam. As discussed, please find attached the updated purchase order. Zgodnie z ustaleniami w załączniku przesyłam zaktualizowane zamówienie. Could you please confirm receipt? Czy możesz potwierdzić odbiór? Could you please confirm receipt of the invoice? Czy możesz potwierdzić odbiór faktury? Could you please confirm receipt? Czy możesz potwierdzić odbiór? Could you please confirm receipt of the invoice? Czy możesz potwierdzić odbiór faktury? Just a quick reminder. Tylko szybkie przypomnienie. Just a quick reminder about tomorrow's meeting at ten A M. Tylko szybkie przypomnienie o jutrzejszym spotkaniu o dziesiątej. Just a quick reminder. Tylko szybkie przypomnienie. Just a quick reminder about tomorrow's meeting at ten A M. Tylko szybkie przypomnienie o jutrzejszym spotkaniu o dziesiątej. Apologies for the delay. Przepraszam za opóźnienie. Apologies for the delay in getting back to you. Przepraszam za opóźnienie w odpowiedzi. Apologies for the delay. Przepraszam za opóźnienie. Apologies for the delay in getting back to you. Przepraszam za opóźnienie w odpowiedzi.
Thank you for your prompt response. Dziękuję za szybką odpowiedź. Thank you for your prompt response regarding the contract. Dziękuję za szybką odpowiedź w sprawie umowy. Thank you for your prompt response. Dziękuję za szybką odpowiedź. Thank you for your prompt response regarding the contract. Dziękuję za szybką odpowiedź w sprawie umowy. Could you clarify the following points? Czy mógłbyś, mogłabyś doprecyzować następujące kwestie? Could you clarify the following points in the specification? Czy mógłbyś, mogłabyś doprecyzować poniższe punkty w specyfikacji? Could you clarify the following points? Czy mógłbyś, mogłabyś doprecyzować następujące kwestie? Could you clarify the following points in the specification? Czy mógłbyś, mogłabyś doprecyzować poniższe punkty w specyfikacji? Please let me know if you have any questions. Daj znać, jeśli masz jakieś pytania. Please let me know if you have any questions about the quote. Daj znać, jeśli masz jakieś pytania dotyczące oferty. Please let me know if you have any questions. Daj znać, jeśli masz jakieś pytania. Please let me know if you have any questions about the quote. Daj znać, jeśli masz jakieś pytania dotyczące oferty. We would appreciate your feedback. Będziemy wdzięczni za Twoją opinię. We would appreciate your feedback on the proposal by Friday. Będziemy wdzięczni za opinię na temat propozycji do piątku. We would appreciate your feedback. Będziemy wdzięczni za Twoją opinię. We would appreciate your feedback on the proposal by Friday. Będziemy wdzięczni za opinię na temat propozycji do piątku. Looking forward to your reply. Czekam na odpowiedź. Looking forward to your reply regarding the delivery date. Czekam na Twoją odpowiedź w sprawie terminu dostawy.
Looking forward to your reply. Czekam na odpowiedź. Looking forward to your reply regarding the delivery date. Czekam na Twoją odpowiedź w sprawie terminu dostawy.